Cześć, witajcie w kolejnym odcinku informacyjnym, w którym opowiem wam zmiany w mojej hodowli. Tak, króliki mam w nowym pomieszczeniu. I tak, miniaturkę oddałem, ponieważ nic jej po prostu nie miałem, a siostra cioteczna chciała bardzo, więc oddałem. Wszystkie króliki mają nowe klatki oczywiście. Tutaj, znaczy nie nowe, tylko przeniesione. I tak, moje kotne samice mają termin na 7. Mam dwie kotne samice i po wykocie, jeśli będą dobre, króliki się wychowają, to zostawię kilka i dopuszczę je jeszcze raz. Tutaj jest kotna samica. Jak widzicie, jedna z samic moja już darła puch. Która jest jeszcze w tamtym pomieszczeniu, ponieważ nie przeniosłem jeszcze tamtej klatki, muszę ją przenieść. Tak to się wszystko prezentuje. Tutaj widzieliście krótką prezentację z zdjęć przenoszenia klatek. I teraz jeszcze robimy tak. Te klatki też będą przeniesione przed świętami. I jeszcze tak, chciałbym bardzo podziękować kanałom takim jak Hodowla Królików Patryk oraz Oczami Młodego Hodowcy za kilka lat, które udzielali się w komentarzach i na Facebooku. To jest klatek ta kotna samica i ona, zobaczcie, jak się zachowuje. Ja ją chcę pod brzuch albo tutaj gdzieś pogłaskać, ona się denerwuje. Myślę, że jest kotna, bo jak dopuszczałem do samca, to nie dopuściła. Tamta też. Gniazdo będzie robiła tutaj przy drzwiach. To już widziałem, że robiła, więc dałem tutaj dwie deski. Karmnik przestawiłem. Jeszcze tak, spodziewajcie się srokaczy. I będziecie mieli jeszcze odcinek ze szczepienia królików w kwietniu. To też wam nagram filmik. Szczepię wszystkie króliki na pomór. I małe, i te duże. Poczekam na jak króliki jeszcze trochę sobie porosną i wam to zrobię. Tak, w tej klatce ona się wykoci. I tak, no na tym zakończymy ten odcinek. Myślę, że wam się podobają moje odcinki. Bardzo proszę was o wyrozumiałość i dobre komentarze, więc subskrybujcie mój kanał, komentujcie, lajkujcie.